Hej, witam Was na drugiej części drapingu zdrapek z Łodzi. Jeżeli nie oglądaliście pierwszej części, to zapraszam Was do obejrzenia, żeby zobaczyć, jak poszło tam, a za chwilę dowiemy się, jak poszło tutaj. Trzymajcie kciuki, żeby poszło dobrze. Możecie zostawić łapki, jeżeli Wam się spodoba. Komentarze zawsze są mile widziane. I subiki, jeżeli są jakieś nowe osoby tutaj na moim kanale, to zapraszam do zostawienia suba, będzie mi bardzo miło. Zaczynamy tutaj chyba już nasz draping. E, jeszcze Wam powiem, że trzydzieści cztery złote tutaj jest zawarte w tej zdrapkach, jak w pierwszej części tak samo było. Więc zobaczymy, która część lepiej się spisze. Oby tutaj coś fajnego wpadło. No to zapraszam do oglądania. Zaczniemy od zdrapki Kocham Zimę z numerem siódmym. Czy ten numer siódmy będzie szczęśliwy? To się niedługo okaże. Mamy tu dwunastkę. Myślałam, że to będzie trzynastka i mówię, tu siódemka, tu trzynastka, to będzie ciekawie. No ale trzynastka pewnie gdzieś tu będzie, bo dadzą, nie dadzą dwunastki ani czternastki, tylko trzynastkę. No ale oby jednak coś dali. Mamy dziewiętnaście, <laughs> trzynaście, no wiadomo. Jeżeli nam nie jest potrzebna, to oni chętnie tutaj dadzą. O, ale mamy wygraną. Fajnie. Czyli już wiemy, że pierwsza i druga część coś da. Pierwsza coś dała, druga coś tutaj na pewno nam podaruje. Zobaczymy co. I chyba w tym samym miejscu, co wtedy było, ale zobaczymy. Dwójka, no ale jest. No to fajnie. Mimo że pojawiła się trzynastka, to wleciała tutaj wygrana. Jeszcze jedna y, zdrapka Kocham Zimę z numerem trzydzieści cztery. O, też będziemy szukać dwunastki i, i dwadzieścia jeden. A mamy dwadzieścia trzy, szesnaście, ósemka, szóstka, trzynaście i jedenastka, więc ta jest akurat pusta. Lecimy do, może płyniemy do przypływu kasy z numerem osiem. Może znajdziemy muszelkę, byłoby fajnie.
Mhm, mamy takie liczby i szukamy. Mamy dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, które lubi tą zdrapkę, bo zawsze przeważnie pojawia się ta liczba w przypływie kasy. szesnaście, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, trzydzieści. Ostatnia szansa. Niestety nie wykorzystano. dwanaście, którego nie szukaliśmy. No to gwiazdka z nieba. Może być gwiazdka. Numer dwudziesty piąty zdrapki. A poza gwiazdką będziemy szukać piętnastki, szóstki, trzydziestki i siódemki. No dobrze, to szukamy. A mamy ósemkę, czternastkę, czyli takie oboki, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, siedemnaście, szóstka. O, mamy wygraną. Fajnie, to już, no, to już jest coś. trzydzieści trzy, jedynka i dwadzieścia pięć. Co prawda bez gwiazdki, ale jest wygrana. Fajnie. Zawsze już coś tam więcej jest. Lecimy z Crystal Cashem. Może tu zmienię drapak, żeby było lepiej drapać. Zdrapka z numerem dwadzieścia jeden. Zobaczymy, jak to pójdzie. Może będzie jednak gorzej. Gdzie to mam szukać? Tu dwadzieścia osiem. Momencik, momencik, może w ten sposób. dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, trzy i dwadzieścia dwa. Tych liczb będziemy poszukiwać. A co my mamy? Czwórki, której nie ma. Osiemnastki nie mamy. dwadzieścia dziewięć obok. czterdzieści troszkę wysoko. dwadzieścia trzy obok. siedem, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, dwa, trzydzieści trzy. Ostatnie dwa rządki. jedenaście, siedemnaście, pięć, dwadzieścia pięć, obok, trzydzieści dziewięć, nie szukamy niestety, jedynka nie, osiem nie, piętnaście, no i uwaga, ostatnie dwa, dwa pola do wydrapania, dziewiętnastka nie i trzydzieści dwa, no niestety mamy tu pustaka. Ostatnia zdrapka na dzisiaj to będzie na dobry rok. Niech taki właśnie będzie. Życzę Wam tego, żeby był lepszy. I wiecie co, ja mam wielką nadzieję na choinkę. No naprawdę fajnie by było, gdyby trafiła się choinka. A zdrapka z numerem szesnastym. Będziemy szukać tych samych kwot. pięćset, no pięćset też może być. Ale dzisiaj by wystarczyła choinka. <laughs> O, dziesięć, dwieście, no to nie. pięćdziesiąt złotych, a dwieście, sto, a pięćset tysięcy złotych. Yy, no i czerwiec może. O, byłoby fajnie, ale nie. Mhm. Zabrakło jednego zera niestety. Albo o jedno było za dużo. Nieważne. Tak. Tu tak samo. Nie ma. Grudzień. No niestety chyba nie. Okej. Dzwonek będzie? Nie, jest bałwan. No ale czy będzie choinka? Byłoby fajnie. Ajdź, niestety nie. Jest renifer. Bez choinki. No szkoda. Liczyłam na choinkę, a nie ma choinki. No dobrze. No to przechodzimy do podsumowania.
Podsumowanie jest takie, że tutaj było mówione o tej siódemce, no i ta siódemka się pojawiła, ale w takiej formie wyniku, ponieważ mamy tu pięć złotych, a tu mamy dwa, no to łącznie mamy siedem złotych, dosyć mało. No niestety za bardzo tutaj nie, nie było szaleństwa. No co zrobić, i tak też bywa. Nieważne z którego miejsca się kupuje zdrapki, lotto jest wszędzie takie samo. No i co no, dobrze, że przynajmniej coś jest. Mam nadzieję, że Wam się podobało te obie części. Zapraszam na kolejne odcinki i dziękuję Wam za oglądanie. Pa!